1 listopada odwiedzamy groby najbliższych. Przynosimy kwiaty i zapalamy znicze. Dzień Wszystkich Świętych to czas zadumy i modlitwy. Czas rozważań nad życiem i śmiercią. Wspominamy tych, którzy odeszli. Jednak nie tylko na cmentarzach spoczywają zmarli. Przez wieki chowano zmarłych braci, ale również donatorów w kościołach. W klasztorze ojców bernardynów w Warcie są dwie krypty. Ostatni raz otwierano je 20 lat temu. Jedna, na razie zamknięta, znajduje się pod głównym ołtarzem kościoła. Tam pochowani są m.in. kolatorzy klasztoru, właściciele okolicznych majątków, na przykład ostatni kasztelan sieradzki Paweł Biernacki. W mniejszej krypcie spoczywają zakonnicy. Nie wiadomo, ilu ich było i jakie nosili imiona. Najbardziej znany jest Rafał z Proszowic, zwany Błogosławionym. Wierni modlą się przy jego sarkofagu nieprzerwanie od 1640 roku.
On cieszy się nieprzerwanym kultem, mimo że był okres w historii tego kościoła, kiedy tu bernardynów nie było, a jednak ludzie tu przychodzili.
Zakon bernardynów uległ kasacie za udział w powstaniu styczniowym. Ojcowie powrócili do Warty na początku XX wieku. Wówczas już krypty nie były miejscem pochówku. Zakonnicy nie zapominają jednak o tych, którzy odeszli.
Po chrześcijańsku my zawsze na to przemijanie patrzymy z wielką nadzieją, że życie to nasze, jak w prefacji pogrzebowej mówimy, zmienia się, ale się nie kończy. I kiedy stajemy przy grobach tych, którzy są oficjalnie ogłoszeni przez Kościół błogosławionymi, świętymi, czy stajemy przy grobach ludzi mniej znanych, to zawsze właśnie nie patrzymy tylko na grób, ale patrzymy troszkę, patrzymy dalej, patrzymy na wieczność.
Po kilkuset latach kości i trumny rozsypały się w proch, imiona odeszły w zapomnienie. Jednak ojcowie Bernardyni modlą się za spokój duszy wszystkich zmarłych i pochowanych w kryptach pod podłogą kościoła.